No witam wszystkich. Jeszcze chciałem Wam nagrać mały update'ik, jak wygląda imbir. Imbir sklepowy, który został na wiosnę przeze mnie wsadzony. Najpierw ukorzeniony, są o tym wcześniejsze filmiki. Wrzucę je pod filmem, linki do nich. Zobaczcie, roślinka wygląda no ciekawie, ciekawie. No zakwitnąć chyba nie da rady w tym roku, przez to, że taki mokry rok. Także z kwitnieniem będzie słabo. Ale zobaczcie, jak fajnie, jak ciśnie nowe odrosty. Jak to super wygląda, jak z ziemi wychodzą. Tu jest. Wczoraj padało, także wszystko od ziemi ubrudzone. Wczoraj, no to przez 5 dni padało. Także masakrycznie. No i tyle. Podobno jak się przykryje imbir, to on i może przezimować w gruncie. Ale ja chyba nie będę ryzykował. Wykopię go z tą doniczką, po prostu wyjmę. No i zabiorę albo do szklarni, albo do domu. Zobaczymy. Także tyle o imbirze. Rośnie, ma się dobrze. I jeszcze Wam pokażę opuncję, bo ja to taki kaktusowaty mało jestem. Sadzona oczywiście w piaseczek. Rośnie i ma się dobrze. Tego liścia tutaj u mnie wypuściła. Myślę, że ten deszcz za bardzo jej nie pomaga. Jakbyście mi dali znać, co z tą opuncją robić. Czy ją wykopywać z gruntu, stąd zabierać do szklarni, czy jej się nic nie stanie, jak sobie będzie tutaj rosła. No już ma, kurczę, dobre 70 cm, także ten listek, który tutaj u mnie urósł, jest największy. Także dajcie znać, co robić z tą roślinką, żeby miała się jak najlepiej. No, to będę kończył. Trzymajcie się, cześć.